W Teamsie Copilot jest dość mocno widoczny. Po pierwsze, od razu tutaj u góry w naszej sekcji czatów może nam pomóc znaleźć chociażby co nowego u osoby. Niech to będzie co nowego u Bruna. Klikamy wyszukaj czy wyślij i on już sobie zaczyna to wyszukiwanie. Przypominam, te treści, które on zbiera, których on szuka, zazwyczaj dotyczą naszych jakichś wspólnych działań na jakiejś płaszczyźnie. Mamy e-maila dotyczące analizy danych. Mogę sobie kliknąć tutaj na tą jedynkę, kliknąć na tą analizę danych i on od razu przejdzie mi do Outlooka i do poszukiwań tego konkretnego maila. Tak jak widzicie, mamy komentarz do zadania, więc mogę kliknąć czwórkę, kliknąć komentarze i też on sobie będzie gdzieś tam przechodził do przeglądarki, żeby nam coś więcej na ten temat powiedzieć. Tak jak widzicie, on sobie tutaj będzie szukał różnego rodzaju rzeczy. Sobie nawet przejdę do tego Copilota, który tutaj mam, kliknę sobie nowy czat. Zobaczcie, tak naprawdę te polecenia niewiele się zmieniły, jeśli chodzi o nasz rodzimy język, w sensie no zmieniły się nasz rodzimy język, ale jeśli chodzi o więcej rzeczy i poleceń, klikamy sobie wyświetl polecenia. No i zobaczcie, mamy tutaj tych promptów trochę. Znajdowanie utraconych plików jest na pewno ciekawą rzeczą. Jeśli udostępniamy sporo tych plików, możemy sobie tutaj pomóc. Tłumaczenie, zobaczcie, jest promptem, który był bardzo mało popularny w czasie, kiedy Microsoft Copilot głównie tutaj jakby działał w języku angielskim. Tym razem, tymczasem rzeczywiście pojawił się ten prompt, który jest dość często używany. Tak jak widzicie, możecie sobie też zapisać część poleceń, które Was najbardziej interesują, przejść sobie do zapisanych poleceń i super. One tutaj są. Zobacz wszystkie monity, to jest coś, co chciałem Wam pokazać. Popatrzcie. Microsoft Copilot cały czas, włącznie ze swoimi użytkownikami, pracuje nad tym, które prompty są najpopularniejsze. Te prompty się tutaj ze sobą powielają. Część z nich została spopularyzowana bardziej na pracy w Office, w PowerPoincie, OneNote i tego typu aplikacjami. Część promptów jest rzeczywiście związana z Teamsem. Jakie są opcje? Utwórz opcję, generowanie pomysłów. Jak widzicie, tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Copilot Cloud, tutaj proszę bardzo, strona Microsoftu. Polecam sobie do tego odnośnika zajrzeć. Jest to na pewno ciekawe. Słuchajcie, będąc jeszcze przy Microsoft Teams, no na pewno O, mamy też rozpoczęcie od typowych pytań, podsumowań ze współpracownikami. Możemy sobie tutaj przeszukiwać różnego rodzaju rzeczy, osoby. Możemy też dodawać, słuchajcie, pliki. Klikając sobie dodaj plik lub osobę, on będzie głównie tutaj jakby skupiał się na tych plikach, na tych kontaktach, na tych spotkaniach, które są w obrębie tego konkretnego Microsoft 365. W naszym przypadku jest to po prostu nasze środowisko demo, które zazwyczaj prezentujemy u klientów albo podczas tego typu wydarzeń jak to dzisiaj. Więc tak jak widzicie, ten Copilot jest, możemy z nim rozmawiać. Ktoś by powiedział, no ale to działa tak jak GPT, jak on dodatkowo może mi pomóc jeszcze w swojej pracy, w mojej pracy. Przykład, pierwszy z brzegu, otwieramy sobie czat z jakąś osobą, wybieramy sobie daną osobę, wpisujemy siema ziomek, jak ci lecą interesy i biznesy w tym kiepskim tygodniu, kiedy wszyscy w Europie pojechali na no jak będzie jednak urlop <laughs> do Grecji. I teraz zobaczcie, taki tutaj, jak widzicie, bardzo formalny wpis dla tego usera, więc ja sobie klikam Copilot oczywiście, dopasuj, niech to będzie bardziej profesjonalne. No i słuchajcie, on tu rzeczywiście będzie mi ten tekst generował. Witaj kolego, jak sprawują się twoje projekty i zadania w tym trudnym tygodniu, kiedy większość ludzi w Europie wyjechała na wakacje do Grecji? Mamy też bardziej entuzjastyczne podejście. Nie wiem, czy da się bardziej entuzjastycznie, na pewno się da. Hej kolego, co słychać? Bla, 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 bla. Więc tak jak widzicie, tutaj nawet jest ze dwie wersje tego. Mamy też zwięzłe, możemy sobie skrócić, czy ta wypowiedź akurat będzie bardziej zwięzła. Ja bym tutaj lekko polemizował. Zróbmy sobie po prostu wypowiedź profesjonalną. Kliknijmy zastąp i tak jak widzicie, już trochę inaczej to działa. W tym wypadku osobom, które wchodzą do pracy, czy to w firmie, w korporacji, gdziekolwiek, nie są jeszcze obeznane z tym, jak dobrze jest się zwracać do szefów, menadżerów, współpracowników starszych stażem, jakkolwiek to brzmi, to na pewno rzecz ciekawa. Słuchajcie, w kontekście naszego Copilota. Tak jak widzicie, po prawej stronie ten czat wymaga dłuższej konwersacji, aby udzielić odpowiedzi. No ja sprawdzę, czy gdzieś mam, z reguły te czaty mam dość mocno poograniczane z racji tego, że to demo nam się często, często tutaj zmienia. Natomiast słuchajcie, tak jak widzicie, ten Copilot, kiedy ten czat byłby bardziej powiedzmy, zaawansowany. Ja sobie może jeszcze przejrzę tak na szybko, czy gdzieś mam jakiś dłuższy czat. No nie? Musiałbym zaangażować demo tych użytkowników naszych wirtualnych. Też możecie sobie podsumowywać różnego rodzaju rozmowy i treści. Kolejna rzecz, która myślę, że jest warta zapamiętania, słuchajcie, jeśli tworzycie sobie nowe spotkanie w Microsoft Teams, zobaczcie, i chcecie później mieć możliwość pogadania sobie z Copilotem na temat podsumowania, warto pamiętać o tym, że tu już od razu dostaniecie zresztą chyba podpowiedź, warto pamiętać, że takie spotkanie należałoby nagrać, należałoby też rozpocząć transkrypcję. Ja akurat mam też z racji różnego rodzaju testów akurat ją wyłączoną. Natomiast słuchajcie, kiedy sobie włączycie nagrywanie tego spotkania i ono trwa tam sobie godzinę, dwie, trzy, to później odpala nam się prompt, z którym możemy porozmawiać na temat tego, kto najczęściej udzielał odpowiedzi podczas takiego spotkania, kto nam pomagał. Zachęcam Was do zaangażowania, jeśli chodzi o wdrażanie Copilota, jeśli chodzi o wdrażanie Copilota z Alterity. Na pewno będziemy mieli okazję nieraz w różnych przedsiębiorstwach to pokazać.